Dzień dobry, Kamil Stachowiak, firma Pilar Art. Organizujemy od wielu lat w Poznaniu, w stałym miejscu, to jest hala widowiskowo-sportowa Arena, cykliczną imprezę o nazwie Giełda Minerałów, Muszli i Wyrobów Jubilerskich, która cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród odwiedzających, jak zarówno i wśród wystawców. I w tym roku rozpoczynamy kolejną imprezę pod naszym szyldem o nazwie Targi Ezoteryki i Medycyny Naturalnej oraz Targi Zdrowia i Urody, na którą serdecznie Państwa zapraszamy.